Cześć, witam was. Pokażę wam, co noszę w torebce. A noszę ją do kościoła. Eee, I ten, i pokażę wam teraz, co ja w niej mam. A więc e, mam tak. A tu, a tak. Książeczkę z kodami. Eee, no jak to książeczka, nic specjalnego. Eee, mam też papier toaletowy. Mam też szczotkę z łyżeczką, tak? Jak widzicie, szczotka z łyżeczką. E, książeczka z G T A cztery Liberty City Underground. E, kupiłem w dwa tysiące dwunastym. E, perfumy z Castoramy. E, pachnie jak gówno. Tyle mi tylko zostało, ale jest bardzo wydajny. Następnie jest obdarte w dwadzieścia cztery godziny, y, zapobiega poceniu się. Też pachnie jak gówno. Następnie to są odchody sarny w takiej okuleczce. Też pachnie jak gówno. Następnie... E, następnie nic tu nie ma. A może w tej kieszeni? O. E, mam taki krem Mordor. E, tak. Następnie pomadka czerwona U S B. I jeszcze mam e, o, drugą taką samą pomadkę U S B. Ona jest do ust, o. Dobra, bardzo malinowa, e, bo czerwona, prawda, to malinowa jest. Ale na koniec będzie klej do gumy i skóry. Miałem dwa, ale jeden mi się już skończył, ten też już jest na wyczerpaniu i wiecie, no. Dobra, to w sumie było wszystko, e, ten. To było wszystko, co miałem w torebce, której noszę do kościoła. E, tak, pokażę wam, jak ta torebka wygląda, taka torba, taka szkolna, taka, o, tutaj z takimi łapkami. E, no, e, no jak nie widzicie, łapki takie, takie, o, łapki są, dobra, nieważne. E, no to e, ja się będę z wami żegnał, papa. Nie, nie, czekajcie. <laughs> Nie wiem, co to było. Ogólnie była parodia wszystkich osób, które pokazują, co mają w torebce. Po prostu nie mogę. Jak można? A pokażę wam w ogóle, co miałem dzisiaj w szkole. No, to miałem tak. Zeszyt! <laughs> To jest głupie, prawda? Dobra, więc ja się z wami żegnam. Krem Mordor <laughs> i nara papa. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i... O kurwa!